Mamy dzisiaj Audicę C8, 3-litrowy diesel. Znaczy w tej chwili auto już jest skończone, co nie, po tam tu wiele rzeczy będzie, ale na pewno będzie jakiś obszerszy materiał z tego. A dzisiaj skończone, przetestowane było. Generalnie to padł alternator, w warsztacie wymieniono ten alternator na nowy. Ja tam byłem wyłączyć go w tryb serwisowy, ale mówiłem chłopakom, żeby podłączyli baterię, nie podłączyli. Niestety rozładowało się, no i trzeba było reanimować bateryjkę, że tak powiem, z trybu, jak to się nazywa, takiego, gdzie już nawet serwis do 12% się rozładowała, więc nie, przepraszam, do 8%. Więc nawet serwis już by jej nie postawił. Oni by wyłożyli nową chyba 7400 netto kosztuje, czy brutto, już nie pamiętam. 2,5 klocka euro mniej więcej wychodzi nowa bateryjka. I że tak powiem, trzeba zainwestować w to, żeby to auto, alternator kosztował chyba 6,5. Już nie ma ich w serwisie, tylko na Allegro po 8 leżą. No tak wyglądają tak zwane te middle hybrydki, co nie? To pamiętajcie, żebyście ich nie rozładowywali do zera. Zawsze jak coś robicie w nim, czy coś, to podłączyć prostownik, tylko to musi być prostownik inwerterowy, żeby nie palić starterem, bo tak jak w tym przypadku ktoś tu ją, bo tam boosterem próbował reanimować i, że tak powiem, się to źle skończyło na to, co nie? Bo jeszcze się spalił ten moduł od sterowania alternatorkiem. Przepraszam, akumulatorem, co nie? Przy baterii związany, nie wiem dlaczego tak to dostało. I tym, a ja dzisiaj wsiadam w porządne, dobre auto, czyli A4 Allroad i jadę do domu. O tym też nagram jakiś tam któregoś dnia odcineczek, co i jak, co się z tym ma. A o szósteczce na pewno będzie odcinek, bo wytłumaczę, bo na pewno wielu osobom się przyda na temat błędów. O, tak sobie wygląda. Na temat błędów, jakie powstają, co się dzieje przy tych bateriach, bo niestety jest duży ciemnogród przy tym w tej chwili, jak należy, bo naprawdę uwierzcie mi, że wielu mechaników, których nawet są w porządku ludźmi, nie ma o tym wiedzy. Ja też musiałem się tego nauczyć tematu, bo naprawdę łatwo i prosto jest zepsuć wiele rzeczy w tym samochodzie, robiąc to bez wiedzy, tak? Na temat tego, że nie wolno tej baterii rozładować do zera. Klientom też należy to uświadamiać, że jakby im się tam rozładowało. Dobra, więc Ja zapinam pasy, kładę telefon i jedziemy, bo o tym, więc na pewno nagram fajny odcinek o tym. Postaram się opowiedzieć, znaczy no jeden to będzie krótko, bo ja staram się tak maksymalnie, jak robię, do 10 minut, więc jeden będzie krótko. Na pewno dwie albo trzy części o tych tak zwanych miękkich hybrydach nagramy coś, bo no jednak coraz więcej tego już po gwarancji przyjeżdża. Ludzie dzwonią, się pytają, a ja zawsze odsyłam do filmu i wtedy sobie każdy może obejrzeć film i, że tak powiem, zweryfikować pewnego rodzaju i przyprowadzić na konkretną naprawę, tak? Bo takie, nie ukrywam, takie rozmowy są najlepsze. Jak ktoś sobie obejrzy, wie, zdecydowany, chce przyprowadzić auto na naprawę i wie, czego chce. Ja też nie muszę pół godziny spędzać z klientem. Po drugie, najważniejsze jest dla mnie, to najważniejsze jest to, że on to widzi. Ja oczywiście z większości napraw też klientom kręcę jakieś krótkie filmy, żeby mogli zobaczyć, jak to realnie wygląda. Bo ludzie lubią dotknąć, zobaczyć, co nie? Znaczy może nie dotknąć, ale zobaczyć przynajmniej to, co jest tam naprawiane. A nie taką suchą naprawę, że kosztuje tyle i tyle coś i że tak powiem, nie do końca są świadomi, ile to pracy trzeba w to włożyć i dlaczego to tyle kosztuje. I tak jak z głupim serwisem 0CK. No. Audi mówi, że robi serwis skrzyni za, nie pamiętam, 1000 ileś złotych z robotą, no ale to nie robi serwisu, tylko on wymienia olej, nic poza tym nie robi, poza wymianą oleju. No a jak klient słyszy koszt tam dwukrotnie czy więcej niż dwukrotnie wyższy niż WASO, bo tyle kosztuje wymiana filtrów fizycznie, rozebranie mechatroniki, wyjęcie jej do dołu, opuszczenie wózka, no to niektórych to razi, nie wie dlaczego, co i jak. A jak obejrzą sobie film u mnie na kanale, to wiedzą, że to jest parę ładnych godzin roboty i tych części jednak sporo. Przepraszam, jest i precyzja, więc no tak to wygląda. Życzę miłego weekendu, pozdrawiam, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, bo to też dla mnie to jest, ja tam na YouTubie nie zarabiam i raczej nigdy nie będę, bo nie sądzę, żebym stał się kiedyś potentatem YouTube'owym, ale jest to chęć nagrywania filmów dla jakichś tam osób. No, tak jak widzicie, ja tego nie robię jakoś mega profesjonalnie, na zajebistym sprzęcie, że tam jest, tak jak niektórzy chłopaki z dużych kanałów, bo oni z tego żyją po prostu. Dla mnie to jest taka no, część dla ludzi, którzy szukają pomocy i chcą do mnie przyjechać, ale to jest bardzo jakieś tam małe grono osób, które przyjeżdża z internetu. Ale dużo ludzi też się dowiaduje o tym, jak to w praktyce wygląda, działa, że w ogóle coś takiego jest, więc będę starał się. Ostatnio mniej wstawiam, bo staram się wstawiać tylko takie bardziej nowości, takich codziennych rzeczy, co już tam są znane, obcykane.
to nie wrzucam. Staram się wkładać coś, co jest raczej nowe albo z jakichś tam innych takich, nie wiem, jakby to powiedzieć, diagnostyk. Będę starał się, żeby komuś coś pomóc, co nie majsterkowiczom lub nie. No, tak jak na takich kanałach, nie jako kanał tylko stricte pokazowy, tylko żeby ktoś się czegoś tam nauczył. No a jak nie czuje się na siłach, to żeby ewentualnie przyjechał i u mnie to naprawił czy zrobił, tak? Chociaż terminów naprawdę teraz w pracy jest bardzo dużo, teraz terminy są coraz dłuższe niestety. I tak samo jak ktoś tam dzwoni, to nie dziwcie się, że no po prostu odzwaniam na koniec dnia albo nie odbieram, bo niestety no już pomijam to, że ludzie dzwonią w święta i no niektórzy nie mają skrupułów, dzwonią o każdej porze, więc telefon na noc wyłączam po prostu. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.